Jak najszybciej. Super. Skaczemy o bonus. Bardzo ładnie. Bieg tyłem. Dawaj, dawaj, Mati. I turlamy się. Mati, piłkę i strzelamy. Szymon, prowadzenie, strzelam. Prowadzenie i strzelam. Startuj, Kacper. Olek też może startować. Będziesz mi tu jakoś podawał? Dawaj, Kuba, startujemy. Dawaj, dawaj, turlamy się. Dobrze, Kuba. Jak najszybciej startuj, Olek. Startujemy. Super, Szymon, startujemy. Już robimy jak najszybciej. Brawo, Szymon. Mati tam na koniec. Robert, startujemy. Prowadzę piłeczkę, nie strzelam od razu, tylko prowadzę. Prowadzę jak najbliżej bramki i strzelam. Kacper, startujemy. Startujemy, Kacper. Mati też startujemy. Robert, ale bieg jest tyłem. Prowadzę piłeczkę, Olek i strzelam. Super. Brawo, Szymon. Prowadzę piłeczkę, biorę piłeczkę, prowadzę i strzelam. Dobrze, Mati. Brawo, Mati. Już kładę się na brzuszek. Kładę się na brzuszek, Mati. I turlam się. Jak strzelę brameczkę, dobra, możesz dać jakąś pauzę. Wiesz.